No jedziemy świeżo kupionym kamperem, zakupionym w Szwajcarii w miejscowości Biel, Bien, z francuska. Jedziemy teraz w kierunku granicy, gdzie jeszcze czeka nasz proces od zapłaty podatku VAT po stronie niemieckiej, bo no, gdybyśmy go przywieźli do Polski, w Polsce chcieli zapłacić VAT, no to musiałby wynosić oczywiście 23%, nie tak jak jest w Niemczech 19%. Procedura w Niemczech, mam nadzieję, że przebiegnie sprawniej niż ostatnio, bo ostatnio jechaliśmy, no to niestety parę godzin firmie spedycyjnej zajęło na przygotowanie dokumentu. No i żeby nikt nie mówił, że w Szwajcarii korków nie jest pięknie i radośnie, jest tak korek na dobre 20 minut. Stoimy, piękne widoki, piękne landschafty szwajcarskie z małą ilością. Właśnie jesteśmy po odprawie celnej. Tu jest budynek Urzędu Celnego. Tu jest przejście granicy między Szwajcarią a Niemcami. W tym budynku na drugim piętrze są spedycje, gdzie najpierw trzeba odprawić, przygotować papiery do odprawy. Na dole są punkty Szwajcarów. W pierwszej kolejności do Szwajcarów się idzie. Oni załatwiają formalności z swojej strony, później do Niemców. Niemcy przygotowują do opłaty, w tym przypadku do podatku VAT i cła. No i na końcu kasa i w tym momencie można jechać. Półtorej godziny, powiem wam, że bardzo szybko załatwiony dzisiaj. Teraz praktycznie możemy się pakować do kampera i żegnać granicę szwajcarsko-niemiecką. Jeszcze raz ostatni rzut oka na budynki urzędów celnych i nie tylko. Ciężarówki czekające na odprawę. No i tu na parkingu stoi ten nasz Hymer Mobilwagen Fiat Ducato 260 najechane, dieselek, no stanie bardzo dobrze. Tak się pojazd prezentuje po odprawie.
Tak się prezentuje nasz Fiat Ducato Hymer Mobil. Jesteśmy teraz w Berlinie. Byliśmy przed chwilą tam oglądać Hyundai Sonika, Ionika. I właśnie ostatnia prosta teraz przed oddaniem kampera, którego odwozimy do Kostrzynia nad Odrą. No tak się prezentuje pojazd z zewnątrz. 97 rok. Ja powiem wam, że wygląda bardzo poprawnie. Środek bardzo fajny. Wyposażenie, no co niektóre rzeczy zaskakują, że takie auto posiada. Tu z tyłu jest bagażnik na rower. Tu u góry jest roleta, podświetlana elektrycznie LEDami. Nie wiem, czy one zostały domontowane później, czy zostały domontowane, czy fabrycznie. Nie wiem, czy to będzie widać. Do rolety jest tutaj pilot. Za pomocą tego przycisku można, nie wiem, czy to będzie widać. O, chyba widać. Zaraz w dzień może efektu nie ma, ale w ciągu nocy bardzo ładnie podświetla i daje takie wrażenie po prostu jasności, bezpieczeństwa. Tu są schody. Tu są schody do auta. Schody są uruchamiane tym przyciskiem. Nie namęczymy się. Bardzo ładne elektryczne schody. Młody, stary, każdy wejdzie. No to wejdźmy po tych schodach. Tu jest nowa wykładzina, którą sprzedawca kupił, nie zdążył włożyć, w ogóle miał jakiś pomysł na tą wykładzinę, nie. W każdym razie jest to nowa wykładzina dodana przez sprzedawcę, Szwajcara. Środek czyściutki, zadbany, niezniszczony, jeśli weźmiemy pod uwagę oczywiście, że to jest raz, że 97 rok, a dwa, że no, auto, które powinno być używane i zakładam, że było używane, ale śladów używania wielu nie ma.
Bardzo ładnie prezentujący się samochód. Mebelki, tu jest wentylator. Niedawno nie działał długo, z tego co wiem. Sprzedawca powiedział, że tu domontował do wentylatora włącznik, którym trzeba najpierw zasilanie w samochodzie uruchomić, bodajże to jest to. I mamy wentylator, klimatyzację. Oczywiście jest tutaj możliwość otwarcia dachu i świeżego zassania świeżego powietrza. Także jak widzicie, wentylator działa. Auto nie ma klimatyzacji, więc takie funkcje przewiewów jak najbardziej są istotne. Tu jest korba do podnoszenia dachu, jakby poprawę wentylacji samochodu. Firanki, zasłony, no tak bardzo przytulnie, bardzo domowo. Tutaj jest drugie łóżko. Bo tu jest oczywiście pierwsza kanapa, którą można rozłożyć, i tutaj nad siedzeniem kierowcy i pasażera jest druga kanapa. Kabina kierowcy bez żadnych rewelacji. Niedawno zostało dołożone tutaj do samochodu zmieniarka CD, szybki elektryczne, lusterka zewnętrzne również elektryczne. Zmienia się, nie wiem, czy paluszek złapałem. Tu, to jest przycisk zmiany lusterek zewnętrznych. Auto ma najechane 261 tysięcy. Ostatni serwis w czerwcu 2020. Wszystko działa, wszystko funkcjonuje. Przejechaliśmy tym samochodem już ponad 1000 km. Bardzo, bardzo, bardzo fajny samochód. Przestrzenny dla rodziny, nawet 2+2. Myślę, że bardzo dobra forma spędzenia wakacji. Tak auto się prezentuje od kierowcy. Tu jest wlew paliwa. I tu całe oprzyrządowanie pojazdu. No właśnie wyruszamy teraz drogę, bo kupiec się denerwuje. Trzeba go uspokoić, za chwileczkę będziemy. No ruszamy, nawigacja pokazuje nam, że mamy 75 km do miejsca docelowego, teraz 67 km prosta droga. Mam nadzieję, że za godzinkę naszym kamperem, ja wam pokazałem 262 339. Tyle mam na tą chwilę. Stereo. Klimatyzacja, jak mówiłem, bak, czyli te trzy przyciski będą musiały zastąpić klimatyzację. Półki, półeczki. Aczkolwiek na samochód typowo wypoczynkowy Oj, musiałem zmienić bieg. Nie ma za dużo wygód, schowków. Dobra. Mamy krótką historię serwisową tego samochodu, tego naszego kampera. Widzicie, ostatni w czerwcu 2020 roku. Ma 256 tysięcy, dzisiaj ma 262, więc 6 tysięcy kilometrów temu miał ostatni serwis. No, ostatnie metry, 1200 metrów do przekazania samochodu. Jesteśmy w miejscowości pod Kostrzyniem nad Odrą. Za chwileczkę się będziemy żegnać z pojazdem przy takim praktycznie stanie licznika. Jak widzicie, zmierzamy w kierunku do Frankfurtu nad Odrą, a dokładnie będziemy jechać na Kostrzyn nad Odrą, gdzie czeka klient. Godzinka i będziemy mogli wracać do siebie do domu.